Regionalnymi, czyli z polskimi województwami.
Йшла розмова щодо партнерства з організаціями публічними, організаціями сфери підприємництва, освіти.
Omówiliśmy też już prawie roczny efekt działania Polskiego Centrum Wizowego w Tarnopolu.
Обговорили діяльність, а власне річну діяльність візового центру в місті Тернополі.
Był też i udało się go w części zrealizować, a w części nie, bo był problem z dojazdem ze śniegiem. Trochę element zapoznania się z e, pięknymi turystycznymi możliwościami ziemi tarnopolskiej.
На жаль, не вдалося повністю ознайомитися з туристичним потенціалом області через погодні умови.
Ale odwiedziliśmy zamek w Zbarażu i e, projekt ten zbaraski i cała formacja jedenastu zamków zjednoczonych w takim turystyczno-krajoznawczym formie działania to jest bardzo ciekawy projekt.
Але, попри те, відвідали Збаразький замок. Ну і, власне, досить стало цікавим діяльність даного національного заповідника, який об'єднує одинадцять замків.
Dla mnie jako konsula bardzo ważnymi elementami wizyty było również spotkanie z głową Państwowej Finansowej Inspekcji, panem Fedorem Bortniaką,
Важливим моментом даного візиту стала зустріч з керівником Державної фінансової інспекції паном Бортником.
bo działalność aparatu państwowego, w tym kontrolnego, jest w każdym państwie ciekawa i Ukraina ma tu dobre doświadczenie.